Politycy, dorośnijcie! Politycy, dorośnijcie! Politycy, dorośnijcie! Naszą bronią! Solidarność! Naszą bronią!
Biorę udział w marszu, ponieważ jestem zaniepokojony biernością polityków w sprawie katastrofy klimatycznej. Uważam, że jest to jedyna opcja, jaką możemy podjąć jako zwykli obywatele, jako młodzież, czyli strajkować, wychodzić na marsze, pokazywać się, żeby w końcu politycy zaczęli słuchać naszych postulatów. I właśnie tego wymagam od polityków, aby spełnili nasze postulaty, między innymi o edukacji klimatycznej w szkołach, o transformacji energetycznej, o ograniczeniu emisji gazów cieplarnianych, ponieważ oni decydują w naszym państwie i to tylko od nich zależy. Dzisiaj odczuwam zmiany klimatyczne, coraz częstsze katastrofy, coraz częstsze jakieś zjawiska, które po prostu nie występowały, jak rekordowe temperatury, rekordowe susze, rekordowo długie susze. Martwię się, jak będzie wyglądała planeta w, za parę lat, za kilkadziesiąt lat, jak ją, jaką zostawimy ją dla przyszłych pokoleń, dla, dla dzieci, dla wnuków. Boję się, że po prostu ta planeta nie będzie już w stanie stwarzać dobrych warunków do życia dla nas jako ludzi.
Od wielu lat nie, nie słyszałem o globalnym ociepleniu w żaden sposób w mediach i dopiero kiedy moi znajomi poruszyli ten problem, wychodząc właśnie na ulicę, strajkując, wychodząc ze szkół, dopiero zrozumiałem, że problem, o którym słyszałem i który przewijał się mimo wszystko w nomenklaturze naukowej, na lekcjach, rzeczywiście jest ważny. A mimo wszystko jest tak bardzo niepodejmowany i my jako ludzie niestety nie wiemy na, na jego temat tak dużo. Chcielibyśmy, aby media i aby rząd podejmował ten problem w swoich rozmowach e, i w debatach i żeby podjąć po prostu rozmowę na temat pewnych rozwiązań. Nie opcjonujemy ża- za żadnym rozwiązaniem, czy ekonomicznym, czy politycznym globalnego ocieplenia, ale chcielibyśmy, żeby była na ten temat dyskusja. A aktualnie w naszym kraju dyskusja toczy się tylko wokół tego, czy globalne ocieplenie istnieje, czy nie istnieje. Chciałbym, aby, abym ja i aby moje dzieci miały zapewnioną przyszłość w takim środowisku, w jakim ja się wychowałem i w jakim wychowali się moi rodzice. Znaczy na czystej planecie, na której mamy czym oddychać i na której warunki po prostu są normalne. A niestety zmiany klimatyczne doprowadzają do tego, że niestety za jakiś czas wszystko obróci się do góry nogami, a świat, jaki znamy, już nie będzie taki sam. I to jest to, co mówią naukowcy. I my jako młodzież szkolna ufamy naukowcom, ponieważ uczymy się cały czas tego, co nam prze... co zostało stworzone, całego konsensusu naukowego, uczymy się po prostu w szkołach. Dlatego jest to dla nas tak ważne.
Solidarni z górnikami, ale nigdy z kopalniami.
Z górnikami, ale nigdy z kopalniami!
Do polskich polityków i polityczek wszystkich partii, a w szczególności liderów i liderek. Ze wszystkich scenariuszy, które przewiduje nauka, utrzymując obecną politykę biznesu, jak zwykle, realizujemy ten najgorszy. Jesteśmy niebezpiecznie blisko punktów krytycznych, po których przekroczeniu już nie zatrzymamy katastrofy. Kiedy skupiacie się na przeliczeniu możliwych do zajęcia miejsc w parlamencie, nam kończy się czas. Często mówicie, że dbacie o naszą przyszłość, a jednak działacie tak, jakbyście przejmowali się tylko najbliższą kadencją. Dlatego teraz apelujemy do Was o zapewnienie nam i kolejnym pokoleniom realnej szansy na przetrwanie. Skoro uznajecie stanowisko nauki, powinniście otwarcie przyznać, że znajdujemy się w stanie kryzysu klimatycznego. W jego obliczu wzywamy Was do politycznej odpowiedzialności, odwagi i ambicji, aby podjąć ponadpartyjną współpracę. Dotychczasowe rządy ignorowały problem mimo dekad ostrzeżeń naukowców.
Domagamy się zawarcia kompleksowej i aktualnej wiedzy o mechanizmach kryzysu klimatycznego w podstawie programowej na wszystkich szczeblach edukacji, przy zapewnieniu kadrze nauczycielskiej obowiązkowych szkoleń w tym zakresie. Jednocześnie edukację klimatyczną w pełnym zakresie swoich kompetencji powinny zapewniać samorządy lokalne. Żądamy, by media wzięły na siebie odpowiedzialność za uświadamianie społeczeństwa o bezpośrednich zagrożeniach związanych z kryzysem klimatycznym. Oczekujemy podjęcia natychmiastowych kroków prowadzących do przeprowadzenia sprawiedliwej transformacji gospodarki w celu redukcji emisji gazów cieplarnianych. Wymagamy, by respektowano prawa i potrzeby wszystkich, których dotkną skutki transformacji, szczególnie osób zatrudnionych w sektorach energetyki, rolnictwa, przemysłu i transportu.
Mówcie otwarcie o związanych z nią kosztach i szansach. Nie uciekajcie od rozmowy o zmianach, które i tak muszą nadejść. Najwyższy czas podjąć konkretne kroki, by Polska osiągnęła neutralność klimatyczną do dwa tysiące czterdziestego roku, co do, da młodym pokoleniom choć cień szansy na bezpieczne życie. Na ten moment wszystkie proponowane przez Was rozwiązania są dalece niewystarczające. Stawiacie nas pod ścianą. Musimy więc naciskać dalej i żądać konkretnych działań. Dlatego dwudziestego września nastąpi historyczna mobilizacja. Wyjdziemy na ulice w ponad sześćdziesięciu polskich miastach.
Stop kłamaniu o klimacie! Stop kłamaniu o klimacie! Stop kłamaniu o klimacie! Stop kłamaniu o klimacie!
W Polsce protesty odbywają się w ponad siedemdziesięciu miastach. Dzisiaj jest dzień, w którym zaczniemy zmianę. Nasz wspólny głos dotrze do polityków. Nie mogą nas zignorować. Jest nas zbyt wiele. To jest ten moment, by się dołączyć. Ten moment, kiedy dłużej nie możemy się przyglądać, gdy nasz świat umiera.
Tylko i wyłącznie e, wszystko w superlatywach, mówiąc, że co miło.
Zorganizowaliśmy dzisiaj strajk klimatyczny ze względu na to, że po prostu jesteśmy młodzieżą martwiącą się o los naszej planety, e, młodzieżą, która jest świadoma zmian, które zachodzą, które będą się nasilać i e, jesteśmy po prostu zmartwieni. Musimy pokazać, że zależy nam na zmianach, że oczekujemy tych zmian i musimy wywrzeć presję na politykach, tak żeby oni też zrozumieli, że nie mogą dłużej ignorować problemu, że czas najwyższy zacząć działać. Nie jesteśmy w momencie, w którym możemy e, machnąć ręką na kolejne fakty przedstawione nam przez naukowców. Skutki zmian klimatycznych odczuwalne są już dziś, szczególnie w miastach takich jak Szczecin. E, Dotyka to też troszeczkę Police ze względu na po prostu położenie, ale tak, skutki odczuwalne są już dziś i będą się jeszcze nasilały, e, chociażby ze względu na to, że mało ludzi działa, mało ludzi reaguje i właśnie po to są te strajki, żeby ludzie obudzili się i zobaczyli, że naprawdę jest potrzeba działania, że naprawdę trzeba coś robić i naprawdę nie możemy dłużej ignorować faktów.
sto największych firm energetycznych na świecie wydobywa, e, produkuje siedemdziesiąt jeden procent zanieczyszczenia światowego. Także w tym momencie z-, zmiana nawet na elektryczne samochody wszystkich ludzi nie jest miarodajna. Nie jest miarodajna. Tylko dwadzieścia pięć firm z tych stu firm produkuje aż pięćdziesiąt procent, czyli proszę sobie policzyć siedemdziesiąt trzy, e, trzydzieści pięć i pół procenta zanieczyszczeń jest powodowanych tylko przez dwadzieścia pięć, e, największych ra-, e, e, monarchów rafineryjnych, wydobywających rot-, ropę, wydobywających węgiel, wydobywują-, wydobywających gaz. A właśnie ropa, gaz i węgiel to są główne źródła energii, któ-, w których nadal na-, nasza gospodarka polega. Jest to dziewięćdziesiąt dwa, dziew-, a nie dziewięćdziesiąt jeden procent. Energii odnawialnej na świecie jest tylko jeden procent. Mówimy tutaj o elektrowniach w-, w-, e, wiatrowych i o panelach fotowoltaicznych, czyli o energii słonecznej. Pozostałymi, e, pozostałymi składowymi, e, pomijając ten jeden procent, jest między innymi energia jądrowa, która, jak wszyscy dobrze wiemy, musi być gdzieś składowana.